Bo król strasznie, ale to okropnie, nieustannie, dramatycznie, przeraźliwie, ogłuszająco chrapie. Kto z was chrapie? Nikt się nie przyznaje?
Mój dziadek.
Dziadek? Czyj dziadek jeszcze chrapie? Twój dziadek, twój dziadek, twój tata tak chrapie.
A, a
I jak to, jak robią, jak chrapią? A wasz dziadek, jak twój dziadek chrapie? To co, może zaczniemy wszyscy chrapać, co? Dobra, ale musicie mi pomagać. Okay? Koty mają siedem żyć podobno, tak? Tylko nie wiadomo, na które się trafi.
A psy?
Psy nie wiem.
Psy mają jedno. A może dwa.
Może mają dwa. Może mają dwa życia, tylko też nie wiadomo, na które się trafi. Hmm. Może akurat na drugie trafią. Fan faniku, murmurku, minionku, papusieńko. Czytelniku. Mrugnij dwa razy. Mrugnijcie dwa razy. Czy już? Tak szybko dzieci pojawiły się w pokoju mamy. Czemu? Cicho. To pewnie dzwoni moja, moja wydra. Zabiję go. Nie, nie zabiję, przepraszam. Tak się mówi tylko dzieci. A jak wygląda taka brzydka, naburmuszona żaba? I co, pomaga to czasem? Rodzice wtedy miękną?
Ja nigdy tak nie wymuszę.
Nigdy nie miękną.
Moje jeszcze nie wymiękli.
Jeszcze nie wymiękli. Minionek i Murmurek zaczęli śledztwo od apartamentów królowej. Znali je jak własną kieszeń. Co to znaczy znać coś jak własną kieszeń?
Czyli znaczy to bardzo dobrze.
Tak jest. Dziękuję ci bardzo. Dawniej spędzali tu całe dnie pod czułą opieką. No i teraz tak. Grupy młodych dam, nazywających się też dwórkami. Papusieńka i Wydra triumfalnie wkroczyli do wielkiej sieni, gdzie odbywało się przyjęcie. Markotny król siedzący u szczytu stołu spojrzał na dzieci wyczekująco. Muzyka przestała grać. Nóżki bardziej jeszcze?
To chodź. Jest dobrze. Tylko weź rączkę. O teraz.
O, teraz.
O, tak jest.
A mam taką, mam taką propozycję dla ciebie. Kacper, jak uklękniesz, to moje nogi wyda wydadzą się jeszcze dłuższe.
Dobrze.
<laughs> Dobra?
Tylko tak jest jeszcze zachować.
Zobacz, i teraz po prostu od nóg, rozumiesz? O, o tak. A mówią, że nie powinnam była zakładać takiej sukienki do dzieci, nie? Super. No. Kiedyś nie było. Okej.
Będzie chyba Tak? Bo by ty chciał To jak jest teraz, to
Super, dziękuję bardzo.
Złamałaś kolejne męskie serce.
Yeah!
Żeby nie filmować butów. Zwłaszcza pana, proszę, dobrze?
Proszę pana! Pierwsze co pan zrobił, rozumiesz, zrobił ten.
Proszę pana. Dobra, Ania, to się widzimy tam na miejscu, tak?
Tak, dobrze, fantastycznie, papa. Pa, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękujemy.
Cześć.